Wszyscy dostrzegamy zmiany, które się dzieją wokół nas. Te zmiany to przede wszystkim to, co jest tak bardzo namacalne, a więc powstające różnego rodzaju obiekty. I w paru słowach chciałbym powiedzieć też, w jakim zakresie liczymy na współpracę z panem marszałkiem. A więc jest to program kanalizacji wsi, który rozpoczynamy od tego roku. Nasze miejscowości Żarów, Bożanów, Wierzbna. Program oczywiście unijny. Przypomnę tylko, że każde środki unijne praktycznie przechodzą przez ręce Urzędu Marszałkowskiego i odpowiednich departamentów. To jest kontynuacja rozpoczętej rewitalizacji budynków wspólnot mieszkaniowych. Tym, temu departamentowi też przewodzi i nadzoruje pan marszałek. Jest to gruntowny remont świetlicy wiejskiej w Krukowie. Jest to skatepark, który chcemy już w tym roku zrealizować, tak oczekiwany przez młodzież i dzieci. Jest zewnętrzna siłownia, czyli ścieżka zdrowia, na którą już mamy pierwsze zapewnienie, że w ramach środków unijnych poprzez L G D te środki otrzymamy i będzie nam tutaj służyła i wszystkim Państwu. Kolejnych pięć placów zabaw. Boisko lekkoatletyczne Dolny Śląsk. Myślę, że pan marszałek parę słów powie, jakie mamy szanse, a może już coś więcej na ten program. No i wreszcie coś, co jest takim naszym ostatnim rzutem na taśmę, czyli projekt zakupu trzech świetlic wiejskich do tych miejscowości, w których ich jeszcze nie ma. Ten wniosek jest też złożony.
W wielu samorządach zamówiliśmy opracowania, ekspertyzy, ale ostatecznie od czerwca do lutego tworzyliśmy ten dokument sami w Urzędzie Marszałkowskim poprzez Departament Rozwoju Regionalnego i Wojewódzkie Biuro Urbanistyczne, ale krótko mówiąc, decydenci tworzyli ten dokument. Nie, bardzo często się tak zdarza, że jednak te inne strategie są obok, nie są, nie są też do końca przeżywane przez tych, którzy będą je wprowadzać w życie. Tak było z tymi strategiami Dolnego Śląska, które do tej pory funkcjonowały. Chcę Państwu powiedzieć, że w związku z tym, tym akcentem najważniejszym w tej strategii jest interes Dolnego Śląska. W tej strategii wyrażamy nadrzędność tego, co sobie wybiera Dolny Śląsk względem priorytetów nawet Komisji Europejskiej i Krajowej Strategii Rozwoju Regionalnego. Uważam, że tym dokumentem wpisujemy się w nieuchronny i oczekiwany proces autonomii i decentralizacji życia publicznego w Polsce.
Panie Marszałku, dzisiaj pięknie Pan na spotkaniu w Żarowie mówił o strategii województwa dolnośląskiego, ale dzisiejszym hasłem spotkania jest, czy Żarów ma potencjał. Proszę powiedzieć, czy rzeczywiście tak jest?
Tak, bo kiedy odniesiemy do strategii rozwoju Dolnego Śląska, który projektuje wydawanie dużych środków liczonych w setkach miliardów złotych, to należy powiedzieć, że Żarów jest zlokalizowany w dwóch obszarach interwencji.
Czyli Autostrada Nowej Gospodarki oraz w obszarze rolniczym. W tych obszarach chcemy realizować kluczowe projekty. Chcemy je zapisać na liście indykatywnej, a więc takiej, która będzie mówiła o tym, że będą one na pewno realizowane w przyszłej perspektywie. No i teraz czekamy na to, jakie to będą projekty. Dzisiaj ogłosiliśmy takie zgłaszanie. Będzie ono trwało do piętnastego marca. No i liczymy, jestem przekonany, tak jak pan burmistrz już mówił, że właśnie gmina Żarów z innymi podmiotami, z innymi samorządami i również przedsiębiorcami złoży taki wniosek. Także patrząc się również na to, że już nie tylko Wrocław będzie otrzymywał wielkie środki, ale również mniejsze, mniejsze miejscowości takie jak Żarów, myślę, że z optymizmem można patrzeć się w przyszłość, ale pod jednym warunkiem, że będziemy mieli konkretne pomysły, że będziemy aktywni i będziemy właśnie wydzierać z tego wielkiego sukna. My w tej strategii zagwarantowaliśmy, już nie tylko Wrocław będzie otrzymywał pieniądze.